Dziś po raz pierwszy obchodziliśmy Narodowy Dzień Zwycięstwa.
Narodowy Dzień Zwycięstwa mieszkańcy Szczecinka uczcili na cmentarzu wojennym, gdzie spoczywają prochy około czterech i pół tysiąca żołnierzy radzieckich i polskich. Przy pomniku zebrali się kombatanci, przedstawiciele władz samorządowych, zakładów pracy i młodzież szkolna. Starosta w okolicznościowym wystąpieniu przypomniał gehennę narodów Europy podczas najkrwawszej z wojen. Odczytano apel poległych. Uroczystość uświetniła obecnością kompania honorowa pięćdziesiątego drugiego Batalionu Remontowego Ziemi Człuchowskiej wraz z pocztem sztandarowym jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu Ziemi Szczecineckiej. Żołnierze oddali salwę honorową. Pod pomnikiem złożono wiązanki kwiatów. Wiązanki kwiatów złożono też na grobie lotników alianckich i na symbolicznej mogile żołnierzy Armii Krajowej. W sali południowej Szczecineckiego Zamku Książąt Pomorskich odbyła się konferencja na temat zarządzanie zielenią miejską. W konferencji oprócz przedstawicieli firm komunalnych uczestniczyli krajowi specjaliści od zieleni. Szczecinecka konferencja była ósmą tego typu konferencją w Polsce, które odbywały się w dużych ośrodkach. Tematyka wykładów była bardzo szeroka, od rozpoznawania drzew niebezpiecznych dla otoczenia po urządzenie przestrzeni publicznej. Spotkaniu towarzyszyła prezentacja sprzętu komunalnego. Zespół Szkół imienia Jana trzeciego Sobieskiego stara się być kuźnią talentów. W czwartek zorganizowano kolejny przegląd, w którym zaprezentowali się wszyscy ci uczniowie, którzy mogą się pochwalić osiągnięciami wokalnymi i muzycznymi. Na przegląd zaproszono nie tylko społeczność szkolną, ale także rodziny występujących. Tematem przewodnim tegorocznej edycji konkursu Młodych Talentów była miłość. Swoje spojrzenie na to uczucie demonstrowali uczniowie wszystkich klas.
W wykonaniu uchwały Rady Miasta burmistrz Szczecinka Jerzy Hardie-Douglas ogłasza konsultacje społeczne na temat zmiany statutu niektórych osiedli w mieście. Mieszkańcy miasta Szczecinek wyrażają swoją opinię poprzez wypełnienie karty konsultacyjnej. Karty konsultacyjne można pobierać w biurze obsługi interesanta Urzędu Miasta oraz ze strony internetowej Urzędu Miasta w w w kropka szczecinek kropka p l. Wypełnione karty konsultacyjne składa się w biurze obsługi interesanta Urzędu Miasta lub przesyła za pośrednictwem internetu. Szczegóły na stronie Urzędu Miasta.
Szpital Szczecinecki jest modernizowany. Zmieniają się warunki pracy lekarzy i pielęgniarek, zmieniają się na lepsze warunki pobytu pacjentów. Niedawno oddano do użytku nowe skrzydło mieszczące oddziały internistyczny i ortopedyczny, a lada dzień rozpocznie się modernizacja oddziału pediatrycznego. Przetarg na jego przebudowę już został rozstrzygnięty.
Od wielu lat prowadzimy wiele inwestycji związanych z rozbudową szczecineckiego szpitala i głównie tutaj te środki finansowe mają podwyższać standard dotyczący wszelkiego rodzaju usług zdrowotnych i faktycznie myśmy się dwa razy jako samorząd powiatowy przymierzali do modernizacji tego budynku głównego szpitala, jeżeli chodzi o poddasze. Mamy środki finansowe w ramach środków budżetu powiatu, pożyczki, dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i w tym roku ogłosiliśmy przetarg taki kompleksowy na przebudowę i modernizację, i termomodernizację poddasza budynku głównego szpitala, ponieważ nadal powiat jest właścicielem tego budynku, a użyczył go tylko spółce. Jednocześnie po, jakby połączyliśmy dwa przetargi, to co jest związane z termomodernizacją i to co jest związane z przebudową i budową od, nowego oddziału pediatrycznego i faktycznie w zeszłym tygodniu został rozstrzygnięty przetarg na, na tą przebudowę. Wartość tej inwestycji to jest cztery miliony sto dwadzieścia dwa tysiące złotych. W przyszłym tygodniu przekażemy plac budowy pod rozpoczęcie procesu inwestycyjnego, a samo przedsięwzięcie ma się zakończyć do końca bieżącego roku. Co w tym zakresie będzie? Czyli w ogóle przebudowa tego dachu, te takie wykuszki małe zostaną przebudowane na takie, taką więźbę dachową, że tam już nie będzie na poddaszu z takich tak zwanych skośnych ścian. Zostanie termomodernizacja całego poddasza zrobiona, nowe poszycie dachowe. No i we, we wnętrzu tak naprawdę nowe pomieszczenia dla oddziału pediatrycznego. Obecnie funkcjonował tam i oddział pediatryczny, i oddział urazowo-ortopedyczny. Jak wiemy, oddział urazowo-ortopedyczny przeniósł się do nowego budynku, a zatem powiększymy obszar funkcjonowania oddziału tego pediatrycznego. Będą o wiele wyższy standard. Zrobimy również tak, że tam będzie, o ile pamiętam, osiemnaście łóżek na oddziale pediatrycznym. Każdy z tych pomieszczeń będzie miał swój aneks sanitarny. Dodatkowo na dachu budynku zainstalowanych zostanie sześćdziesiąt cztery kolektory słoneczne, które będą ogrzewać ciepłą wodę pod ten cały budynek i pacjentów, którzy będą korzystali z tego, z tego, z tego obiektu, a zatem myślę, że również obniżymy w ten sposób koszty takiego bieżącego funkcjonowania szczecineckiego szpitala. W całości te środki finansowe są zabezpieczone w budżecie powiatu szczecineckiego.
A jeszcze pozostając przy szpitalu, pojawiły się takie informacje, że lądowisko dla helikoptera, coś tam dzieje się niedobrego, że to lądowisko pęka, no i, i, i stoi pod znakiem zapytania możliwość jego użytkowania, jak to obecnie wygląda.
Czy użytkowanie ono nadal funkcjonuje, natomiast jest faktem, że Stwierdziliśmy, że po oddaniu tego lądowiska i po jego funkcjonowaniu są tak zwane pęknięcia konstrukcyjne prawdopodobnie. Myśmy ten fakt zgłosili do wykonawcy. No, wykonawca jakby próbuje w tej chwili się, brzydko mówiąc, wypiąć, jeżeli chodzi o to, z jakiej to przyczyny jest. Szpital wykonał ekspertyzę własną w związku z tymi, z tymi stwierdzonymi pęknięciami. Wykonawca wy, wykonał swoją ekspertyzę, twierdząc, że on wykonał przedsięwzięcie zgodnie z dokumentacją techniczną, jakby scedował część problemu na projektanta. Mamy w tej chwili spór i z wykonawcą, i z projektantem co do roszczeń, kto tak faktycznie ma usunąć te usterki, czy w jaki sposób powinny być usunięte. Te pęknięcia nie stanowią jakiegoś zagrożenia takiego typowo budowlanego, natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to jest lądowisko, płyta lądowiska, na którą działają warunki atmosferyczne, deszcz, mróz, deszcz, mróz, no to siłą rzeczy można domniemać, że tego typu uszkodzenia będą się po, po, powiększać i, i, i wtedy będzie problem. Chodzi o jak najszybsze zabezpieczenie tych, tych pęknięć. To są tak zwane szczelinowe pęknięcia, czyli nie jest, nie są to pęknięcia takie, które są jakieś konstrukcyjnie zagrożone. No i w tej chwili jest roszczenie w stosunku do, do i wykonawcy, i projektanta o to, kto ma te usterki usunąć. Za to wzięli się radcy prawni, więc próbujemy jakby to wspomagać i przez miasto, i przez, przez powiat, ale stroną jest spółka Szpital w Szczecinku, bo ona była realizatorem tej inwestycji. Czekamy na rozstrzygnięcie.
Co to jest zielona energia, jak można ją wykorzystywać, jakie są korzyści płynące z jej zastosowania, jak działają urządzenia wytwarzające zieloną energię? Na te pytania poszukiwali odpowiedzi uczniowie zespołu szkół numer pięć podczas pikniku naukowego.
Przyjechaliśmy do tej szkoły, bo nasza firma prowadzi projekt, w którym ta szkoła uczestniczy i w ramach tego projektu szkoła otrzymała pomoce dydaktyczne związane z technologiami O Z E, z odnawialnymi źródłami energii. Modele turbin wiatrowych, paneli, o, paneli fotowoltaicznych, ogniw paliwowych, takie do robienia doświadczeń na lekcjach, żeby te nowe technologie szkoła mogła poznać. No i przy okazji również demonstrujemy takie większe rozwiązania, także taki na przykład model przydomowej instalacji fotowoltaicznej, ale jako ciekawostkę też przywieźliśmy takiego drona, który no oczywiście umożliwia wykonywanie na przykład fotografii z powietrza. On ma taki związek tego rodzaju, że my, my możemy pod niego podłączyć na przykład kamerę termowizyjną i obserwować na przykład izolację cieplną budynków, a więc też jakość konstrukcji, która zapewnia nam to, że nie tracimy tej energii, a więc też kwestia oszczędzania energii się z tym wiąże. Można przy jego pomocy na przykład również obserwować instalacje na przykład fotowoltaiczne, czy nie ma uszkodzeń w panelach fotowoltaicznych, więc też się z tym wiąże. No a z drugiej strony jest to niezła rozrywka, tak? Taki, taki dron, po to, żeby można po prostu i polatać, i rzeczywiście robić zdjęcia z powietrza. No zastosowań jest naprawdę bardzo dużo.
<clears throat> Czy te odnawialne źródła energii to jest taka przyszłość w ogóle energetyczna na świecie i w Polsce? Czy, czy, czy no różnie o tym, różnie o tym się mówi?
Znaczy, no jest to ciągle technologia, która się rozwija, w związku z tym jakby efektywność takich rozwiązań ciągle jeszcze jest, jeżeli chodzi o wydajność energetyczną, słabsza od tra- tradycyjnych. Koszty są jeszcze ciągle dość wysokie, no ale jest to kwestia dalszego rozwoju technologii, po to, żeby te na przykład ogniwa fotowoltaiczne, żeby ich ceny spadły, żeby ich wydajność wzrosła, żeby to stało się wszystko opłacalne i energia uzyskiwana w ten sposób była tańsza niż energia uzyskiwana z konwencjonalnych źródeł. Oczywiście to jest kwestia rozwoju, ale jeżeli tego nie będzie, nie będzie, nie będzie tych działań w tej chwili, no to nie będzie tego rozwoju i nigdy się to nie pojawi taka sytuacja. Niestety ta energia tradycyjna, źródła tradycyjne prędzej czy później nam się skończą.
No właśnie te <clears throat> nowe technologie są na razie drogie. No na pewno gdyby były tanie, stosowalibyśmy je czy w, do, w takich domach jednorodzinnych. Jak pan myśli, kiedy się tak stanie, że, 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 że to będzie tak ogólnie dostępne i opłacalne?
Znaczy, znaczy już w tej chwili jesteśmy na takim poziomie, że rzeczywiście da się z, jakby zaplanować projekt takiej instalacji, która rzeczywiście przynajmniej się nam zwróci. To są ciągle jeszcze projekty wieloletnie, ale można powiedzieć, że to już jest, już są na, na tym poziomie technologii, już są rozwiązania, które rzeczywiście e, warto wykorzystywać. Może jeszcze nie zastąpią całkowicie w tej chwili tych instalacji tradycyjnych, ale mogą stanowić w tej chwili uzupełnienie, rezerwę, zasila-, rezerwę, jeżeli chodzi o zasilania, zasilanie bądź zasilanie w miejscach, gdzie dociągnięcie tradycyjnych instalacji na przykład może być drogie bądź trudne do wykonania. Więc dlatego widzimy bardzo często już takie rozwiązania gdzieś na przykład przy drogach, oświetlenie ulicy, znaków drogowych. To już, już w tej chwili działa i jest masowo stosowane. W związku z tym to ma już swoje miejsce, natomiast no, wymaga jakby dalszego rozwoju, żeby móc w końcu wyprzeć kiedyś. Trudno powiedzieć kiedy, na to, na to nie ma prostej odpowiedzi, technologie klasyczne, tak? To o wszystkim decydują tak naprawdę koszty w tym momencie i to, i to od tego zależy, jak to się będzie kształtować.
A tak, żeby to zobrazować, po jakim czasie taka instalacja fotowoltaiczna w domku jednorodzinnym się wraca? I nie wiem, to jest piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat?
Dokładnie w tej chwili to się mówi o takim czasie rzędu dwudziestu lat, tak?
Więc to jest dość długoter-, długoterminowa inwestycja. Potem no, koszt takiej inwestycji na przykład dla domu jednorodzinnego szacuje się takiej, która by zaspokoiła w stu procentach jego potrzeby, żeby całkowicie się uniezależnić, może kosztować jej sumaryczny koszt gdzieś na poziomie samego domu. To jest dru-, drugi koszt domu, tak? Więc to są wysokie koszty, ale no i dlatego taki długi jest okres zwrotu tego. Ale no daje nam to pewną niezależność energetyczną, yy, i powiedzmy w którymś momencie nam się to już zwróci i zaczyna nam przynosić jednak konkretne zyski.
No, zainteresowanie tym, co tutaj prezentujecie, jest duże, tak? Młodzież, młodzież się świetnie bawi.
Tak, no bo chodzi właśnie o to, żeby te technologie jakby pokazać w taki sposób, żeby one były ciekawe, przyciągające, yy, i pokazywały, że możemy naprawdę dobrze się bawić, przy okazji wykorzystując nowe technologie i je poznając. Taki jest cel tych rozwiązań.
W najbliższą niedzielę odbędą się wybory głowy państwa. Wybory przeprowadzą obwodowe komisje wyborcze. Lokale wyborcze czynne będą od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. O tym, gdzie głosować i jak głosować, by był ważny głos, informuje sekretarz Urzędu Miasta w Szczecinku Romualda Wójcik.
W stosunku do poprzednich wyborów lokale wyborcze są takie same. Poza tym na terenie miasta są obwieszczenia na słupach ogłoszeniowych, także można jeszcze sprawdzić na naszej stronie internetowej, jeżeli ktoś jest zainteresowany sprawdzeniem, y, która ulica należy do poszczególnych obwodów głosowania.
No i teraz powiedzmy o tym, jak głosujemy. Ta sama technika głosowania. Przychodzimy do lokalu wyborczego. No, obowiązek jest, aby posiadać dowód tożsamości, a więc dowód osobisty.
Głosujemy w lokalach od godziny siódmej do dwudziestej pierwszej. Tak jak pan powiedział, musimy przedstawić jakiś dokument tożsamości, najlepiej dowód osobisty. Jeżeli nie, to jakiś inny dokument ze zdjęciem. Oczywiście przy dowodach osobistych od już kilku wyborów nie można posługiwać się tym dowodem zielonym, taką dawną książeczką. I w oparciu o ten dokument komisja sprawdza, czy dany wyborca jest na spisie wyborców, wydaje jedną kartę do głosowania. Karty, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, są formatu A cztery, koloru białego, jest jedenastu kandydatów na jednej stronie każdej karty.
I skreślamy tylko jedno nazwisko.
To znaczy, jeżeli chcemy, żeby nasz głos był ważny, to powinniśmy postawić znak X przy jednym z kandydatów, tym kandydacie, na którego głosujemy. Znak X to znaczy, że w kratce muszą być dwie przecinające się linie.
A jeżeli postawimy dwa takie krzyżyki, głos będzie nieważny.
Niestety będzie nieważne. Mówimy ciągle, że robimy to w jednej kratce.
Od której czynne będą lokale wyborcze?
Od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. Jeszcze chciałam Państwu powiedzieć, że w dniu wyborów będziemy dysponowali samochodem. Osoby niepełnosprawne, osoby mające trudności w poruszaniu się mogą skorzystać z tego samochodu. Oczywiście trzeba zgłosić to do nas telefonicznie najlepiej, no ewentualnie ktoś z członków rodziny może przyjść do nas do urzędu, ale jeżeli chodzi o numery telefonów, to zero dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści siedem sto czterdzieści jeden czterdzieści cztery, natomiast w dniu wyborów końcówka będzie sześćdziesiąt trzy.
Już we wtorek nastąpi uroczyste otwarcie zaczarowanego ogrodu Sapiku przy ulicy Kilińskiego. Ogród powstał wysiłkiem pracowników Sapiku i dzieci uczęszczających na zajęcia w poszczególnych sekcjach.
dwunastego maja o godzinie szesnastej, czyli we wtorek w Sapiku przy ulicy Kilińskiego jeden odbędzie się uroczyste otwarcie zaczarowanego ogrodu. Ogrodu, który od dwa tysiące trzynastego roku własnymi siłami oraz siłami tutaj pomocnymi z zewnątrz upiększaliśmy. Są nowe nasadzenia, nowe roślinki, nowy trawnik, no i przede wszystkim w punkcie centralnym piękna wiata, która będzie i wiatą, i sceną. I dwunastego maja zapraszamy na to uroczyste otwarcie. Zapraszamy dzieci z sekcji klubów Sapik oraz wszystkich chętnych z miasta, którzy chcieliby przyjść i tutaj razem z nami uczcić to święto radości. Będą prezentacje sekcji, będzie ognisko, będą zabawy, będzie słodki poczęstunek. Także serdecznie zapraszamy, przyjdźcie i dołączcie do nas dwunastego maja, godzina szesnasta, Sapik, ulica Kilińskiego jeden.
Trwające ponad dwa miesiące zmagania szachowe o tytuł mistrza Szczecinka w szachach dobiegły końca. Mistrzem Szczecinka został Henryk Lisiński, który wygrał wszystkie partie. Na drugim miejscu plasował się Waldemar Przerwa, trzecie miejsce, miejsce wywalczył w dogrywce Tadeusz Wysocki, czwarte Piotr Czeszczewik, a na piątym Stefan Hałuszko. W zawodach startowało dziesięciu szachistów z naszego miasta. W środę na boisku przy szkole podstawowej numer siedem rozegrany został powiatowy turniej mini piłki nożnej, w którym uczestniczyło siedem szkół z terenu powiatu szczecineckiego. W turnieju tym zwyciężyła reprezentacja siódemki przed szkołą z Turowa i szkołą z Barwic. Drużyna z siódemki będzie reprezentować powiat w dalszej części rozgrywek. Zawody regionalne zostaną rozegrane również na obiekcie przy szkole podstawowej numer siedem już dwudziestego maja.
Obsada niezła, siedem drużyn chłopców szkół podstawowych rywalizujących o tytuł mistrza powiatu w mini piłce nożnej.
Czy są faworyci?
Generalnie w, w sporcie szkolnym trudno mówić o faworytach. No, tradycyjnie w, w tej roli występuje pewnie gospodarz, także nieskromnie powiem, że siódemka na pewno jakieś tam a, aspiracje ma, natomiast boisko wszystko zweryfikuje.
Oprócz siódemki, jakie drużyny z jakich miejscowości przyjechały?
E, może podam najpierw szczecineckie. Mamy S P jeden i S P sześć oraz zespoły z Turowa, Białego Boru, Bornego Sulinowa, Barwic oraz Turowa. Chyba już podałem.
Jaki jest poziom dzisiejszych rozgrywek?
Po pierwszych kolejkach ciężko tutaj mówić o poziomie sportowym, tym niemniej jednak piłka nożna jest najpopularniejszą dyscypliną sportu. Na pewno większość z zawodników, zresztą widać to gołym okiem, ma związek z piłką nożną, pewnie w klubach, nie tylko szczecineckich. Dlatego no, myślę, że poziom sportowy i rywalizacja na, na tym etapie będą zadowalające, no a jedna, tylko jedna drużyna z tego etapu awansuje do finału rejonowego.
A w jaki sposób odbywają się rozgrywki?
Gramy dwugrupowo, dwie grupy w grupach systemem każdy z każdym. Dwie najlepsze drużyny awansują do półfinałów. Zwycięzcy zmierzą się w wielkim finale, przegrani w finale pocieszenia o brązowe medale.
No to niech każdy trzyma kciuki za swoich.
Dokładnie tak.
Samorządowa Agencja Promocji Kultury oraz Klub Fotograficzny Luminis zapraszają pasjonatów fotografii na plener, który odbędzie się na terenie rezerwatu Wrzosowiska położonego na obszarze Nadleśnictwa Okonek. Zbiórka chętnych o godzinie piątej przy kinie Wolność. Również w sobotę rozegrany zostanie w hali Ślusarnia piąty memoriał Leszka Deneszewskiego w tenisie stołowym. Początek zmagań o godzinie dziesiątej. Na boisku szkoły podstawowej numer siedem o godzinie dziesiątej rozpocznie się ogólnopolski turniej piłki nożnej. Natomiast na krytym basenie i na stadionie Lechii o godzinie dziewiątej rozpoczną się otwarte Mistrzostwa Powiatów w mini triatlonie. Daszbur o godzinie siedemnastej zagra z Energetykiem Gryfino, natomiast w hali przy ulicy Jasnej zagrają najmłodsi koszykarze.
Chciałbym zaprosić wszystkich kibiców koszykówki na najbliższą sobotę dziewiątego maja do hali sportowej przy ulicy Jasnej. Tam swoje rozgrywki rozpoczną najmłodsi koszykarze Basket Szczecinek. Rozgrywki Żaczków rozpoczną się od godziny dziewiątej. Tam dwa zespoły naszych najmłodszych koszykarzy rozegrają swoje spotkania ze Szczecinem, także zapraszam wszystkich serdecznie. Można przyjść kibicować naszym najmłodszym kategoriom wiekowym. Przypomnę, sobota dziewiątego maja od godziny dziewiątej rano zmagania Żaczków Basket Szczecinek.
I to już koniec aktualności. A teraz zapraszam Państwa na okruchy na niedzielę.